Nie. Wygrana dwa jeden. Strzelec jednej z bramek w pierwszej połowie, która w zasadzie dała nam prowadzenie. Jakie wrażenia po tym meczu?
No, ciężki mecz, wiadomo, graliśmy z liderem. Aczkolwiek wydaje nam się, wydaje mi się, że prowadziliśmy grę przez cały mecz, mieliśmy więcej okazji. Szanowaliśmy przeciwnika, podeszliśmy bardzo skupieni, skoncentrowani do tego meczu, bo interesowało nas tylko zwycięstwo.
Dużą wagą, jakby dwunastym zawodnikiem na tym meczu na pewno byli kibice, którzy bardzo licznie przybyli, mimo to, że to jest mecz wyjazdowy. Jakieś dwa słowa do nich?
Oczywiście zawsze y, wspierają nas, powtarzałem to w ostatnim wywiadzie, głośno mówię to teraz, są naszym dwunastym zawodnikiem, jeżdżą za nami. Do tego mecz z liderem na pewno dodał, dodawał jakiegoś smaczku, stawili się licznie, było ich słychać, za to im bardzo dziękujemy.
Pomimo prowadzenia gry w większości czasu były takie pewne zawahania. Z czego one mogły wynikać?
To jest mecz y, dwóch y, drużyn, które zainteresowane są awansem, dlatego każda ze stron miała swoje okazje, my wykorzystaliśmy ich więcej i wygrywamy mecz.
Dziękuję bardzo. Witamy po meczu. Wygrany dwa do jednego z liderem. Więc ostatni mecz rundy jesiennej. Jakie wrażenia?
No, wyszarpane to zwycięstwo. To graliśmy z drużyną niepokonaną dotąd. No i to było widać na boisku, że bardzo fajna, pokładana drużyna. Wielu chłopaków, która, których miało przeszłość w ligach wyższych. Uważam, że mecz jak na realia B-klasy na bardzo, bardzo, bardzo wysokim poziomie. Oprócz tego fantastyczna postawa naszych kibiców, którzy licznie się zgromadzili tutaj w Kruszy, za co im po raz serdeczny, bardzo serdecznie dziękuję w imieniu całej drużyny.
To zwycięstwo otwiera troszeczkę bramkę na awans. Jakie nastawienia na rundę wiosenną?
No, musimy z pokorą teraz podejść. Mamy sześć punktów straty, czekamy jeszcze za, za, za jednym wynikiem, bo dzisiaj bezpośredni mecz pomiędzy drugą a trzecią drużyną, pomiędzy Burzą a, a Polanowicami. My z pokorą będziemy się przygotowywali. Zima jest długa, będziemy mieli czas na to, żeby, żeby spokojnie się do, tych, do tej drugiej rundy wiosennej przygotować. E, tego czasu brakowało przed tą rundą, co było widać w pierwszych kolejkach. E, runda ciężka, runda długa. E, wiele kłód pod nogi nam rzucano, między innymi walkowe, między innymi mecz czwartoligową Kujawią. E, ale paradoksalnie ten mecz z Kujawią nas wzmocnił e, i, i, i myślę, że efektem tego było to zwycięstwo. W końcu y, widzieliśmy drużynę, drużynę Goplanii Inowrocław, która wywozi cenne trzy punkty z, z, z ciężkiego, bardzo ciężkiego terenu.
Ewidentnie widać, że jesteście coraz bardziej zgrani. Widzimy również częściej młodzieżowców na, na boisku. Czy to Prognozuje dobrą przyszłość Goplanii?
No na pewno prognozuję, tym bardziej, że mamy też drużynę juniora młodszego zgłoszonego zimą, też nie będę zdradzał kuluarów, ale też będą fajne rzeczy się działy wokół klubu, e, więc na pewno perspektywa jest bardzo fajna. Jest nowy zarząd i nowa drużyna dopiero funkcjonuje w zasadzie od lipca, więc dajmy sobie czas, no spokojnie. Ten mecz jest, jest fajnym prognostykiem, tak jak wspomniałeś. Młodzi chłopcy też dostawali swoje szanse, bardzo dobrze na tym boisku się bardzo na tym, dobrze na tym boisku się pokazywali, wyglądali, więc spokojnie myślę, że z dumą i z nadzieją będziemy czekali na, na, na rundę wiosenną.
Długa przerwa przed nami. Mam nadzieję, że nie zapadniecie w sen zimowy i trzymam kciuki za rundę wiosenną.
Na pewno w sen zimowy nie zapadniemy, a wręcz przeciwnie, przyspieszymy, na pewno będziemy bardzo dobrze przygotowani do, do, do kolejnej rundy.